Quick House Nieruchomości Paweł Druszcz to nowa firma na koneckim rynku zajmująca się obrotem nieruchomości. Quick House posiada bogatą ofertę. Pośrednictwo w obrocie nieruchomościami to główny obszar działalności przedsiębiorstwa. Specjaliści zapewniają pełne wsparcie od przygotowania nieruchomości przez jej odpowiednią promocję po finalizację usługi. Firma zajmuje się zarówno sprzedażą, kupnem, jak i wynajmem mieszkań, domów, lokali biurowych, przestrzeni magazynowych, a także sprzedażą działek budowlanych i rolnych. Quick House Nieruchomości, ulica Fabryczna 5 Końskie, biuro @quickhousenieruchomości.pl, zadzwoń 722 012 002, www.quickhousenieruchomości.pl.
Dzisiaj Staropolski Związek Miast i Gmin uchwalił wieloletnią prognozę finansową i budżet na rok przyszły i lata następne i dzięki temu zarząd uzyskał prawo do podpisania umowy związanej z kontynuacją programu organizacji zbiorowego transportu publicznego. Coś, co jakiś czas temu się narodziło, co już dzisiaj można powiedzieć, że w naszą tkankę społeczną się wpisało i zostało bardzo dobrze, dobrze przyjęte. Dzięki podpisaniu z trzema operatorami umów mamy kontynuację i rozwój naszej sieci komunikacji publicznej obejmującej gminy Staropolskiego Związku Miast i Gmin. Mamy też świadomość, że to jest zadanie, które jest wyzwaniem. Startowaliśmy od sprzedaży niespełna 2000 biletów w pierwszym miesiącu działania, a w sumie do końca listopada tych biletów zostało sprzedanych ponad 25 tysięcy. Więc biorąc pod uwagę, że tych linii wprawdzie jest sporo, ale one są albo prowadzone dwa razy dziennie, albo raz dziennie, no to jest, myślę, że bardzo dobre osiągnięcie i dobry prognostyk na przyszłość. W następnym roku będziemy mieć tych linii znacznie więcej, ponieważ gmina Końskie zdecydowała się część swoich kursów prowadzić do Staropolskiego Związku Miast i Gmin, tak żeby ujednolicić sposób zarządzania, ułatwić pewną przejrzystą strukturę tego całego organizmu, ale zasady pozostają takie same, to znaczy, że wprawdzie stroną umowy jest Staropolski Związek, bo i on był stroną wniosku o dofinansowanie w Urzędzie Wojewódzkim, ale rozliczamy się wewnętrznie, strukturalnie w ramach związku między związkiem a gminami według zasadniczych kosztów przypadających na każdą gminę, jeżeli chodzi o kursy. Mamy tutaj zasady kontynuacji i różne linie są obsługiwane przez różnych operatorów. Myślę, że to też jest ważne, że Nasza propozycja dotyczy lokalnych przewoźników, że lokalne firmy uzyskały dzięki temu dostęp do pewnego rynku zamówień publicznych. Robią to, co robią dobrze, a my mamy jednocześnie ofertę i korzystaliśmy z niej usług, które są już sprawdzone.
Mówił Pan o liczbie biletów, a ile tych linii będzie teraz w Staropolskim Związku Miast i Gmin?
Łącznie to będzie 29 linii, a więc jest to spory progres w stosunku do tego, co było do tej pory. Natomiast z nowych linii, bo te, które mamy, to w większości są kontynuacją, będzie kilka takich, które są dosyć w kilometrach długie, bo nową linią jest linia Gustawów, Końskie Gustawów. I ona, myślę, że była na tyle oczekiwana, że sprawdzi się jako coś, co będzie świadczyło usługi między gminami Fałków, Rudą Maleniecką i Końskimi. Na poziomie ogólnym. To myślę, że pan przewodniczący, który dzisiaj brał udział w podsumowaniu do tej pory funkcjonującego tego przedsięwzięcia, powiedział kilka ważnych rzeczy i myślę, że opisał to z punktu widzenia takiego odbioru społecznego, takiego, który jest dostępny wszystkim samorządowcom, dla których możliwość kreowania takiego sprawczego charakteru działania jest ważna. To, że pojawiły się takie linie, które łączą Końskie z gminami powiatu koneckiego w ramach Staropolskiego Związku, ale też, że są to linie między poszczególnymi gminami, to jest coś, co wynika z społecznego słuchu radnych, przewodniczących rad, wójtów i burmistrzów. Pan Piotr powiedział o tym parę słów na zgromadzeniu. Myślę, że to jest rodzaj podsumowania, jakby zechciał pan powtórzyć to.
Szanowni Państwo, realizując te przewozy, przełamaliśmy pewien taki imposybilizm, czyli taki niemożliwość zrobienia przewozów publicznych, gdzie przez 2 lata wcześniej, przez 2 lata zmagaliśmy się z tym, że nie ma transportu publicznego. Mieszkańcy apelowali do nas, przychodzili na sesję. W końcu zdecydowaliśmy, że Staropolski Związek Gmin i Miast wystąpi z tym wnioskiem autobusowym, żeby, no, tak mówiąc kolokwialnie, załatać te białe plamy komunikacyjne na terenie naszego powiatu. I szanowni Państwo, to co dzisiaj widzieliśmy na prezentacji po tych danych, najistotniejsze jest to, że nam się to udało, że jest to rzeczywiście sukces. Na terenie powiatu koneckiego te białe plamy zniknęły komunikacyjne. Te linie, o których pan burmistrz tutaj mówił, są to linie Akurat na terenie gminy Fałków są to najdłuższe linie komunikacyjne, ale one też obrazują, jak dużo ludzi jeździ tym transportem publicznym. Radni też wyrażali swoje zadowolenie z tego, że ten projekt jest i że w końcu to połączenie mamy. Podkreślę, że jest to działanie włodarzy i gmin ponad zadania własne. Wystąpiliśmy z tym wnioskiem, mówię cały związek, czyli wszyscy burmistrzowie, wójtowie i my też jako gminy ponosimy w części koszty tych przewozów. Jest to bardzo istotne i warte podkreślenia, żeby mieszkańcy wiedzieli, że gminy też partycypują w tych kosztach, w tych liniach, zgodnie z umowami, zgodnie z wnioskiem, który był do Urzędu Marszałkowskiego złożony. Więc reasumując, ten wniosek po 2 latach okazuje się bardzo potrzebny i nasze działanie bardzo trafione.
Szanowni Państwo, dobre informacje. Jeszcze przed świętami Bożego Narodzenia podpisaliśmy właśnie umowy w ramach Staropolskiego Związku. W ramach Staropolskiego Związku umiemy współpracować i to świadczy właśnie o transporcie komunikacyjnym. Poprzednicy powiedzieli właśnie o historii, powiedzieli też, czemu pan przewodniczący związku, czemu podjęliśmy taki trud. Bo pukaliśmy na początku do powiatu koneckiego, wsłuchując się w głos mieszkańców, bo szanowni państwo, my jesteśmy takim przekaźnikiem. To, co mówicie na naszych spotkaniach, też staramy się realizować właśnie albo w własnym zakresie, albo w zakresie powiatowym, tam gdzie no, tutaj powiat ma dyspozycję. I z uwagi na fakt, że to jakoś tak opornie szło, wzięliśmy się, zmobilizowaliśmy się wszyscy w ramach Staropolskiego Związku, a że umiemy współpracować, to właśnie wynikiem jest ta droga, długa droga, bo to już jest kontynuacja jakby trzeciego roku. Ta kontynuacja to przyrost, przyrost, szanowni państwo, i liczby biletów, ale też i linii komunikacyjnych. Cieszę się bardzo, że właśnie mam takich świetnych partnerów, że umiemy przenosić góry, bo niełatwa droga, a przecież to nie tylko i wyłącznie Związek Staropolski to zadanie realizuje. Także z tego miejsca bardzo dziękuję panie burmistrzu, bardzo dziękuję panie przewodniczący. Oby tak dalej, rozwijamy się jeszcze na wszelkie inne horyzonty i no tutaj, jeśli chodzi o komunikację, mam nadzieję, że to taki szeroka droga, droga, która będzie Będziemy mogli ją realizować na następne lata. Jedyną rzeczą, Szanowni Państwo, co chciałbym jeszcze powiedzieć, to informacje, które do nas dochodzą. Informacje, które dochodzą, że też pytają mieszkańcy o to, czy mogliby z takich linii skorzystać, które łączy 2, 3 powiaty. Niestety generalnie, Szanowni Państwo, jeśli chodzi o Staropolski Związek, my już nie możemy wybrnąć poza granicę. Do tego jeszcze następnego partnera nam brakuje, czyli w tym przypadku powiatu. Dziękuję bardzo i jeszcze raz wszystkiego dobrego dla wszystkich gmin, które są w Staropolskim Związku Miasta i Gmin i również dla ich mieszkańców. Wszystkiego dobrego Państwu życzę.
A dla Państwa zachęta, szukajcie na przystankach autobusów i busów, które będą miały takie oznaczenie. Każdy autobus, który realizuje w tej części program Staropolskiego Związku Miast i Gmin, będzie ozdobiony właśnie informacją z herbami wszystkich gmin wchodzących w jego skład.
Dofinansowanie, które podpisaliśmy, które było podpisane z Urzędem Wojewódzkim na właśnie transport w ramach Staropolskiego Związku, to kwota ponad 2 miliony złotych, 2 miliony 300 tysięcy. Jest to dosłownie bardzo duże dofinansowanie i no, to jest takie jakby skompensowanie wszystkich naszych działań właśnie gmin w ramach Staropolskiego Związku i dlatego tyle linii teraz możemy realizować. 29 linii, przypominam, Szanowni Państwo, a rozpoczynaliśmy z 9 jeszcze kilka lat temu. Także rozrastamy się.
To jeszcze tylko dopytam, czy zmniejszy się liczba tych linii w Końskich? Bo jest 16.
To znaczy tak, jeżeli chodzi o linie, które są wewnątrz gminy Końskie, to ich ilość nie ulegnie zmianie, natomiast część będzie realizowana przez Komunikację Miejską Konecką, część przez Staropolski Związek. To może nie do końca wszystkim będzie zrozumiałe, ale generalnie to te same złoto krwiste autobusy będą wozić po dotychczasowych trasach naszych mieszkańców.
Jak Wam się współpracuje ze Staropolskim Związkiem Miast i Gmin? Czy to uzupełnia Wam tą Waszą ofertę, jakoś wspiera Wasz biznes?
No właśnie chcemy podziękować włodarzom Staropolskiego Związku Gmin, że po czasie zrozumieli też, że potrzeba nam też pomocy, żeby kontynuować linię na tych trasach w całym tutaj powiecie koneckim. I bardzo dziękujemy jeszcze raz burmistrzom tych gmin, że pomagają, bo to można nazwać też pomocą do transportu, które jest z tego. Na skutek tego możemy wtedy analizować i rozszerzać te linie, ponieważ ta pomoc jest dość znacząca się.
Myślę, że jako współpraca z gminami jest naprawdę na wysokim poziomie. Włodarze rozumieją potrzeby ludzi, które zgłaszane są do nas. My przekazujemy to, konsultujemy i wtedy dobieramy tutaj propozycje jakich linii, gdzie wójtowie akceptują różnie po dyskusjach na radach.
Konsultujemy, tak.
No i to tak jest. Współpraca natomiast ze związkiem jest bardzo korzystna, bez żadnych zarzutów, bez żadnych, jest to przyjemną pracą, którą wykonujemy.
Tak, dziękujemy Staropolskiemu Związkowi, że docenili naszą pracę i obdarzyli nas zaufaniem na kolejny rok.
No.
No to ja jeszcze dopytam, jaka to jest proporcja, ile kursów na przykład komercyjnych, a ile takich publicznych wykonujecie?
Zdecydowanie więcej publicznych, tak? Kursy komercyjne są kursami takimi dodatkowymi do naszej pracy. Tak.
No, u mnie akurat w moim przedsiębiorstwie jeszcze dominują kursy publiczne. Jest to może tak, już się to wyrównuje, aczkolwiek jeżeli chodzi o linie regularne, bez dofinansowania, to w przyszłości one nie mają prawa bytu, ponieważ jest to brak coraz z roku na rok młodzieży i to myślę, że jeżeli nam nie pomogą właśnie takie rzeczy jak Staropolski Związek, to będzie ciężko to dalej utrzymać.